Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Car Force News. Pomorskie targi autokosmetyki to było naprawdę bardzo fajne przeżycie. Był to mój debiut w takiej formie. No nigdy nie chodziłem jak debil z, z mikrofonem i nie pytałem ludzi o różne dziwne rzeczy. Trochę w niektórych momentach pewnie będzie to widać po mnie, bo no stresowałem się jak cholera. E, mimo wszystko nie jest to coś, co robię na co dzień. Nagrywanie sobie w garażu to jest jedno, a, a chodzenie wśród tłumów i gadanie do kamery to co innego. Dzisiaj zaczniemy sobie od wywiadu, który e, dla mnie personalnie dużo znaczył. Grzesiu, właściciel studia One Man Army w Gdańsku. To jest osoba, która no, zawsze go śledziłem. Po prostu jest to taki, tak jak też powiedziałem w wywiadzie, jest to osoba, która jest dla mnie no, taką legendą detailingu w Trójmieście. Jeżeli obejrzycie do końca, dowiecie się, co trzeba zrobić, żeby podejść do certyfikacji i generalnie yy, troszkę chłopaki o tym więcej opowiedzą. Na koniec tego filmu wybieracie, co dokładnie będziemy sobie testować jako pierwsze. Trochę dostaliśmy giftów na, na targach i to od Was będzie zależało, który filmik pojawi się jako pierwszy. Nie przedłużając, życzę miłego oglądania.
Yy, cześć, cześć Kuba. Próbowałem się dopchać do, do Was yy, przez różne konta na Instagramie, gdzie się zapisać na, yy, na egzamin i się nie dopchałem.
Że, żeby przystąpić do egzaminu, należałoby się zalogować na stronie I D A kropka com.
Mhm.
Jest polska zakładka, e, nie ma problemu z tłumaczeniem.
Dobra.
Tam trzeba założyć konto, opłacić składkę wpisową i w poszczególnych egzaminach, czyli C D bądź S V, tak, trzeba, trzeba by było tam uiścić kolejną opłatę za egzamin i wtedy taka informacja trafia do federacji i wtedy federacja informuje o najbliższej możliwości egzaminowania.
To na, na podstawowy certyfikat. Dobrze. Aha.
E, najbliższa będzie prawdopodobnie w, na targach otwartych mister Cleanera.
Yy, szóstego czy siódmego?
E, tego jeszcze nie wiemy. Jeszcze nasz prezydent tutaj nas...
Dobra, bo my szóstego będziemy tylko w piątek, yy, więc yy, mi generalnie zależy, żeby zrobić tą certyfikację właśnie.
Okej.
Yy, czyli yy, najpierw składka, tak, i przez stronę raczej to wszystko ogarniamy.
Najpierw, najpierw logowanie się na stronie I D A kropka com.
Mhm.
E, tam zakładamy sobie profil, e, członkowski i w tym profilu członkowskim wybieramy konkretną zakładkę na już konkretny egzamin, czy to będzie C D, czy to będzie S V.
Dobrze. I co? I wtedy wy przeprowadzacie egzamin już yy, i teoretyczny, i praktyczny na miejscu tam.
W zależności od tego, na ile egzaminów przystępujesz, nie?
Dobra, a materiały jakieś do, do nauki dostajemy, czy, czy jak to wygląda?
Przed każdym egzaminem jest, e, prelekcja z całym, e, materiałem, który trzeba przyswoić w ramach, że tak powiem, utrwalenia tego przypomnienia.
Mhm.
E, po czym kończymy to egzaminem praktycz-, e, egzaminem teoretycznym. Jeżeli mówimy o skill validated, czyli o tym drugim poziomie, e, wtedy już cały egzamin odbywa się przy samochodzie, e, Z naciskiem też na różnego rodzaju rzeczy praktyczne.
Mhm. Dobra, a jeszcze pytanie, jak, jak to wygląda kosztowo ogólnie?
Kosztowo.
Yy...
Na dzień dzisiejszy, jeżeli nic się nie zmieniło, każda z tych opcji kosztuje około dwieście dolarów.
Okej, czyli tak powiedzmy pierwszy, pierwszy egzamin kosztuje dwieście dolarów, plus do tego jest jakaś składka członkowska roczna?
Plus, plus
Jak to, jak to wygląda?
dwieście dolarów rocznie z zachowaniem wszelkich certyfikacji.
Okej. Mhm.
Co roku dostajemy na nowo kod etyki, dostajemy certyfikat ważności na kolejny rok. E, oczywiście trzeba przystępować do różnych webinarów, żeby też utrzymać certyfikację i zdobywać punkty, nie?
A Okej, właśnie, właśnie chciałem się o to zapytać, nie? Chciałem się o to zapytać, bo ym, o na czym mi by na przykład bardziej zależało właśnie, żeby jeżdżać, jeździć, spotykać się z ludźmi po prostu e, i no uczyć się de facto, nie? No bo to, to o to chodzi, żeby, żeby być na bieżąco.
Oczywiście, że tak.
Czy, czy tego typu eventy robicie, czy...
Ogólnie cała, cała idea I D A polega na tym, żeby zrzeszać detailerów, zrzeszać studia, żebyśmy mogli gdzieś tutaj tworzyć takie swoje stricte kanały, żebyśmy mogli się wspierać.
Mhm.
Eee, niestety nie mamy rzemiosła, nie jesteśmy w żadnym cechu, więc nie mamy B H P, nie mamy żadnego kodu etyki. Eee, z racji tego przystępujemy do takich, do takich organizacji, do I D A, żeby móc to trochę poprostować i żebyśmy mogli e, trwać w jakichś ramach.
Mhm.
Nie?
Mhm. Okej.
E, myślę, że to tyle.
Dziękuję bardzo. E, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję zostania trenerem. <laughs>
Dziękuję ci bardzo, bardzo mi miło.
E, w ogóle y, jestem fanem i jesteś w ogóle, jesteś w ogóle y, osobą, która spowodowała, że zacząłem iść w detailing.
To jest bardzo miłe, dziękuję.
<laughs> No.
Nie wiesz nawet, jak miło słyszeć takie słowa.
Su- e, dwa, dwa lata temu, dwa lata temu e, jak otwierałem studio, to słuchałem twojego podcastu.
Dziękuję, naprawdę dziękuję.
O ty, no naprawdę jest to...
Okej.
Y, możemy sobie zrobić zdjęcie, bo kurde, jesteś...
No, ja bym, ja bym nalegam.
Dla mnie jesteś legendą ogólnie.
Ej, proszę cię.
<laughs> Myślę, że dla wielu z nich, nie wiem czy znacie Grzesia, no właśnie, no.
Słuchajcie, przede wszystkim jest mi bardzo, bardzo miło, że takie coś mówicie.
<laughs>
No, y, chciałem, chciałem tylko powiedzieć, że mo-, moja tam jakaś, jakaś misja dla, dla detailingu dopiero się zaczyna, no bo stwierdziłem, że po prostu ba-, bardzo chce mi się troszeczkę zadbać o środowisko detailingu w Polsce.
Mhm.
Myślę, że się ze mną zgodzicie, że y, nie ma problemu z tym, że jest dużo detailerów. Jest problem z tym, że jest dużo nie do końca dobrych detailerów, bo nie ma żadnej weryfikacji zawodowej.
Niestety.
Jeżeli chcesz wozić ludzi taksówką za pieniądze, to musisz przejść stosowne egzaminy.
Mhm.
Jeżeli chcesz być detailerem, podnosisz rękę i mówisz, że chcesz być i jesteś.
Dokładnie.
I to jest ten problem.
Albo masz myjnię i dopisujesz sobie, że jesteś detailerem, no to niestety...
Dokładnie tak. Generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o detailing w Polsce, e, chcemy zrobić tą pozytywną różnicę, żeby zapobiec dalszemu rozcieńczaniu słowa detailing w tym kraju.
Mhm.
I po to też jest I D A tutaj.
No tak.
Oczywiście nie jest tak, że nie jesteś dobry, kiedy nie jesteś w I D A. Nie. Oczywiście możesz być dobrym fachowcem, samoukiem. Ja jestem samoukiem, garażowcem tak naprawdę.
Mhm.
I, i z dumą o tym mówię, to się nie zmieni.
No tak.
Natomiast I D A może być kolejnym fajnym krokiem, który wnosi coś do twojego portfolio, wyróżnia cię i odróżnia cię pozytywnie.
No właśnie. To jest fajne.
I dlatego tu jesteśmy.
Super. E, to jeszcze w ogóle takie pytanie, e, już bardziej personalnie do ciebie. Jak to się w ogóle stało, że zacząłeś, że wszedłeś w detailing?
No wiesz co, yy, hobbystycznie zaczęło się od tego, że chciałem mieć czysty samochód.
E, Okej.
No i szukałem cały czas y, jakichś możliwości, żeby tak się stało, więc nie było pędzelków do felg, no to się y, czyściło felgę szczoteczką do zębów.
Mhm.
Wiesz, miny sąsiadów bezcenne.
No tak.
Y, Kupowało się wszystko, co było w marketach, później sprowadzało się coś z wielkiej wody, był to Meguiar's, pierwsza taka marka e, od zjarów dla zjarów, jeśli chodzi o, o detailing.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli pytasz o moje korzenie zawodowe, już takie wejście na poważne, no to e, była to taka dosyć mocna, mocno osobista decyzja. Chciałem zadbać o rodzinę.
Okej.
Rodzinę, którą poznałem, taką rodzinę, że tak powiem, patchworkową, którą tworzymy. Pomyślałem sobie, że byłoby dobrze w końcu pójść na poważnie w to i zobaczyć, czy ja jestem w stanie z tego żyć.
Mhm.
No i zaskoczenie udało się. Więc można powiedzieć, że no, taki czynnik mocno osobisty za, za, zadecydował.
To, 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 to ci powiem tak też z, z mojej perspektywy, u mnie wyglądało to dokładnie tak samo.
To jest super.
Partnerka do, do, zaszła w ciążę, do, dowiedziałem się, że będę miał bliźniaki, nie?
Wstałeś, wyprostowałeś plecy i powiedziałeś, dam radę.
<laughs> Dokładnie.
I u mnie było dokładnie to samo, tak.
I, i zrobiliśmy ten, no i się zaczęło, no. Kurde, bardzo, bardzo fajnie.
I pewnie nie żałujesz ani dnia spędzonym w tym, spędzonego w tym biznesie.
Nie, totalnie, totalnie nie, jakby...
To żółwik, bo <laughs> jesteśmy dokładnie pod tym względem identycznie umotywowani.
<laughs> Super, super. E, Bardzo dziękuję ci.
To ja wam dziękuję, bardzo miło było pogadać.
A to teraz, teraz jeszcze w sumie takie pytanie bardziej, jakbym chciał do ciebie na kurs przyjechać z P P F-a, nie?
Tak?
Bo tam, no, ja generalnie kleję, dużo kleję, ale jakby uważam, że wiedzy nigdy nie jest za wiele.
Mhm. No z P P F-a tutaj nie mam dla ciebie akurat jakichś rewelacyjnych wiadomości, bo nie jestem e, e, klejącym w mojej firmie.
Okej.
Mam już e, kogoś, kto robi to dla mnie i można powiedzieć, nie wstydzę się tego za mnie, z tego względu, że jeżeli robię w firmie wszystko, nie mogę jeszcze kleić P P F-a.
Mhm.
Sam wiesz, ile czasu to zajmuje.
Ja rozumiem, <laughs> rozumiem dokładnie.
I kiedy zobaczyłem, moje, moje ego zaczęło krwawić, kiedy zobaczyłem, że nie jestem w stanie się podnieść do takiego poziomu skilla, żeby kleić tak, jak sobie życzę.
<laughs> Mhm.
Yy, po prostu poprosiłem ludzi lepszych ode mnie, żeby się tym zajęli. Mogę ci polecić szkolenie pod moją, yy, pod moim yy, okiem z małych elementów P P F, bo to mnie nie przerośnie i robię takie szkolenia.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o kompleksowe szkolenie z dużych elementów P P F, full body, yy, full front, no to raczej w Polskę trzeba jechać.
Mhm. A co, a co byś polecał?
Możemy o tym porozmawiać. Wiesz co, bardzo sympatyczny system szkoleń ma X P L, czyli Datexa.
Mhm.
Mają właśnie, <laughs> mają, e, mają to wszystko e, trudnościowo uwarunkowane, czyli level pierwszy, drugi, trzeci, enty i mają fajną bazę formatek, które też bardzo ładnie pasują, a kiedy zaczynasz, to jest bardzo ważne, żeby to pasowało.
<laughs> Okej. Mhm.
Więc y, Paru moich znajomych tam pojechało. Rozmawialiśmy sobie na ten temat dosyć długo. Lubię zadawać pytania, bo lubię wiedzieć, o co tam chodzi na tych szkoleniach.
Mhm.
I powiem ci szczerze, że to są rzeczy, które, po którymi mógłbym się podpisać, gdybym szkolił.
Okej, a, a bardziej, no bo tak, jakby z formatek to ja kleję na bieżąco, jakby normalnie wydaję, nie wstydzę się wydać samochodu klientowi, nie? Więc bardziej tu mi chodzi o klejenie kolorowy P P F i, i bryt, żeby wymasterować bry, zby, klejenie z brytu, nie?
Jasne. Mhm. Warto jest przejść na, na klejenie nie tyle co z formatek, co z formatek modyfikowanych. Jeżeli masz, tak, jeżeli masz możliwość powiększyć formatkę na obwodzie, daje ci to fajną możliwość zawinięcia się, tak, dokładnie, gdzie się da, a nie należy bać się pracy z nożem, tak?
Poszerzonych takich. Mhm. Na, ma, na macie zazwyczaj tak robię po prostu, więc... Mhm.
Troszeczkę obycia jesteś w stanie y, nie pociąć czy klientowi tego samochodu.
No, pewnie.
Y, natomiast tak, no z brytem, no jeżeli masz samochód mocno egzotyczny, mocno nowy, nie ma bata, żeby były formatki na to. Czasami jak są formatki, one też mogą wołać o pomstę do nieba.
No.
I się bardziej męczysz niż ustawa przewiduje. Wtedy bryt. Ale oni też yy, w X P L-u odpowiedzą na te pytania. Oni sobie poradzą.
Okej. Fajnie. Dobrze, dziękuję ci bardzo.
Dzięki, chłopaki.
Jeszcze obowiązkowo musimy sobie zrobić zdjęcie.
Robimy.
<laughs> Będziemy to puszczali na YouTubie i jakby wszystko...
Okej. Mhm.
Teraz no podejrzewam, że wywiad z wami będzie puszczony osobno, jako osobny odcinek, bo to jakby fajnie...
Bardzo się cieszymy. Bardzo nam miło. Podlinkujecie nam to kiedyś?
Faj...
Mam nadzieję.
Oczywiście, będę ci wysyłał.
Nie stracimy się.
Dziękuję bardzo jeszcze raz, chłopaki.
Dzięki.
Do zobaczenia, bez kamery jeszcze pewnie podejdziemy sobie.
Dla mnie to była świetna rozmowa. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy, czy taki format Wam się podoba. Mm. W opisie tego filmu udostępniam informacje co do e, strony internetowej I D A, e, oraz do e, profilów chłopaków. Wpadajcie do nich, dajcie im trochę miłości. Teraz Car Force News to nie tylko wywiady, tak? Będziemy się skupiali na przede wszystkim testach nowości. Dostaliśmy trochę rzeczy na targach i teraz Wy wybieracie, co chcecie zobaczyć jako pierwsze. E, pojedynczo z tymi wszystkimi rzeczami będziemy sobie robić filmy. E, one będą się, e, one będą się pojawiały z częstotliwością tydzień w tydzień. Jeszcze dokładnie który dzień nie wiem, e, prawdopodobnie będzie to niedziela. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to na pewno wszystko będę mówił na naszym Instagramie Car Force, link w opisie. Więc tak, do wyboru mamy pasty Curlaba nowe, padziki Lake Country, cały zestaw mikrofibry i trzy pady do te z dziurkami. To generalnie zobaczycie na wywiadzie na stanowisku Lake Country, jak to generalnie działa, bo trochę mi to rozwaliło głowę. Mamy jeszcze taką nowoczesną deskorolkę.
z której może ktoś kiedyś będzie chciał skorzystać. Też ją będziemy testować. Nie tak, żarty żartami. Bardzo fajnie było nam też na stanowisku Benbowa. No jeżeli chcecie zobaczyć trochę więcej z Benbowa, to też musicie poczekać, bo niestety muszę to wszystko zmontować. No i mamy sobie troszkę kosmetyków Autoshine'a. W komentarzu piszecie Curelab, Benbow, Autoshine albo Lake Country i w zależności od tego, z której marki będzie najwięcej komentarzy, te produkty będziemy sobie testowali w następnym odcinku. A następny odcinek będzie w przyszłym tygodniu w niedzielę. To tyle na dzisiaj. I tak się spóźnię z publikacją. Mamy dziewiętnastą czterdzieści trzy. Eee, mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko i miłego wieczoru. Siemanko!